A kto tutaj jest? Kogoś tu słyszałam. <laughs> Cześć, moja mała ślicznotko. Jaka z ciebie księżniczka. A co ty robisz?
Nagrywam Sol. Widzę, jak na nią patrzysz. Dlaczego nie jesteś taka wobec wszystkich? Wiem, że nie jest ci łatwo, ale Sol to nowy początek. Dla wszystkich. Nowe życie to szansa, żeby się zmienić, żeby zacząć od nowa. Ty też możesz. Widziałem, z jaką czułością patrzysz na siostrzenicę. Zapomnijmy dawne urazy i stwórzmy szczęśliwą rodzinę.
Nie. Dla mnie za późno. Lili odebrała mi wszystko jak zawsze. Ja poznałam cię pierwsza. Gdyby ona się nie zjawiła.
To by niczego nie zmieniło. Sharon, ja cię uwielbiam. Jako przyjaciółkę.
To nieprawda. Mówisz tak dla jej dobra, ale znienawidziłam ją na zawsze.
Sharon, zrozum mnie, Sharon!
Nie!
Spokojnie, skarbie. Spokojnie, nic się nie dzieje. Już dobrze, tak, malutka? W porządku. Widzę ten blask w twoim spojrzeniu, którym rozświetlasz nasze życie. Któregoś dnia, jestem pewien, ta historia wzbudzi uśmiech na twojej buzi.